Cześć, witajcie. Dawno mnie nie było. Trochę mi zeszło zdrowotnie, także niestety nie, nie byłem w stanie kręcić jakichkolwiek filmów. Poza tym, no, nie było też za bardzo na to czasu z drugiej strony. Dzisiejszy filmik, który Wam chcę pokazać, który chcę zaprezentować, to taka ciekawostka przyrodnicza, jak ja to nazywam, wał od silnika lotniczego ROTAX dziewięćset dwanaście. Jest to silnik czterosuwowy, pracujący na panewkach, składany z poszczególnych części, e, przeciwwagi składane, środek stanowi tylko środkowa panewka, dwie przeciwwagi, pokażę Wam to później, stanowią integralną całość, a reszta to są elementy dokładane. Podobnie to wygląda jak wał od M-ki, od Urala, przy czym dwa takie wały złożone razem ze sobą, współpracujące. Jest to silnik y, pracujący w układzie boksera tak zwanego, cztery cylindry, co sto osiemdziesiąt stopni tłoki. No niestety przypadłością tych dziewięćset dwanaście jest to, że pod wpływem obracającego się śmigła, przeciążeń, które są na końcu wału, od tej właśnie strony bardzo często te wały ulegają rozsunięciu, zniszczeniu, przestawieniu. Teoretycznie nie nadają się do dalszej eksploatacji, co no, spotyka się z dużą dezaprobatą klientów, bo się okazuje, że nijak się tego nie da zrobić. No, nie da się tylko według producenta, teoretycznie przynajmniej, bo praktycznie wygląda to tak, że już jeden taki wał udało mi się zrobić swego czasu. Naprawiłem, poprawiłem, ustawiłem, pocentrowałem. Mam nadzieję, że działa do teraz. Skoro dostałem drugi wał, to myślę, że, że tamten działa. Problem właśnie polega na tym, że przesuwają się względem siebie, znaczy wysuwa się czop z przeciwwagi, no wał się przestawia i, i nijak za cholerę ten silnik już nie chce pracować. Po takiej naprawie u mnie, ponieważ ja tego nie robię, trzeba jeszcze szczepić czop, który ma tendencję do wysuwania się, do obracania. Trzeba szczepić najlepiej tigiem, chyba tak to jest, jakoś się nazywa, albo digiem, albo tigiem. W każdym bądź razie trzeba zalać czop i przeciwwagę, nie uszkadzając reszty. I to jest już robota dla mechaników przy montażu. Ja tego nie robię osobiście, więc tego Wam nie pokażę. Pokażę Wam tylko, jak jest zbudowany wał, jak jest ten wał skonstruowany, gdzie leży błąd i jak jest wał, jak wygląda wał przed naprawą i jak wygląda po naprawie u mnie. To będzie tyle w tym filmie. Myślę, że na początek wystarczy, bo no długo, długo mnie nie było i chociaż taka namiastka tego, co tutaj robimy z Bartkiem, z synem, da Wam obraz tego, co można, a czego nie można zrobić. Dobra, to co? Przejdziemy teraz do pokazania wału i pokażę później w centrowniku, jak jest wał wycentrowany obecnie i jak będzie po naprawie. To do zobaczenia przy wale. Hmm, no to i to cudo, czyli ten wał czterocylindrowy bokser. Przypomina do złudzenia to zestawienie wał od M-ki, z tym, że powiedzmy jeden wał, drugi wał dostawiony. Te elementy, o których mówiłem, to są elementy, które stanowią integralną całość, są jednolite. Ten czop korbowy i ten czop korbowy również są jednolite z tą i tą przeciwwagą. Czop, kolejny czop jednolity z przeciwwagą to jest ten i tutaj ten. Te przeciwwagi to są przeciwwagi środkowe, które no, mają czopy wciskane. O tyle jest utrudnione rozbieranie tego wału, że nie za bardzo jest jak to wszystko podeprzeć, jak to rozciągnąć. Wał trzeba by rozciągać. Nie mam takiej możliwości u siebie, nie mam oprzyrządowania, więc radzę sobie inaczej, ale, ale radzę sobie. Przesunięcie, o którym mówiłem, przestawienie wału, to jest w tym miejscu. Te kreski powinny Wam zobrazować. Tak teoretycznie powinna przebiegać linia tych przeciwwag, a w rzeczywistości jest tak, że ta przeciwwaga i ta przeciwwaga są względem siebie przesunięte. Oprócz tego są przesunięte względem tej przeciwwagi. O, tu mamy pokazane, jak są przesunięte te przeciwwagi względem siebie. Ta i ta. Tak? W tym miejscu jest wał rozsunięty, znaczy konkretnie wysunął się z tej przeciwwagi, tu w tym miejscu, nie wiem, czy będzie widać, pewnie kiepsko, ale, ale, ale jakoś tak tu, o, tu jest po prostu przestawiony. Moje zadanie będzie polegało na tym, żeby ustawić te dwie, te trzy przeciwwagi w zasadzie w trójkąt, tak żeby to było co sto osiemdziesiąt stopni. No i oprócz tego zsunąć Te dwie przeciwwagi ze sobą, tak żeby czop miał taki sam luz jak jest na tym, czyli tu jest w tej chwili, mm, ojej, powiedzmy w tym miejscu dwadzieścia pięć milimetrów, a w tym miejscu jest dwadzieścia pięć przecinek osiem, czyli osiem dych. Jest za szeroki ten wał, on się po prostu rozjechał. Także to będzie całe moje zadanie. Takie skromne, niewielkie. Efekt jaki będzie tego, no zobaczymy. Zobaczymy, bo sam jestem ciekaw. Pierwszy wał, który robiłem, udało się zrobić praktycznie na zero. Zobaczymy, czy dam radę uporać się i z tym wałem. Mam wał w centrowniku. Pierwsza panewka, bo bicie to jest z tej strony przestawionej. Środkowa panewka. No i zewnętrzna panewka. Jak widać, ta jest tu najmniej. To bicie bardziej wynika z poprzestawiania tych pozostałych. Także, a ten teraz pokażę Wam, jak jest ustawiony trójkąt. Dobra, teraz macie obraz pierwszej, pierwszego korbowodu z jednej strony, obrót i nie mogę zamknąć w ogóle czujnika. O, wykonał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć milimetrów różnicy. Także jak sami widzicie, przestawienie jest dość spore. Lepiej może będzie to widać, jak ja tutaj cofnę. O, pokażę Wam to w ten sposób. Tu mam zero na tym przestawieniu, a z drugiej strony jak wezmę korbę, to w ogóle nie dochodzę do korbowodów. To samo dotyczy tej drugiej strony. Kawałek dalej przesunąć. Nie wiem, czy tu będzie widać. Widać, widać. Teraz ustawiamy z tej strony. Tu powinno się prawie zgadzać, ale to raz i dwa. Tu jest ok. Widzicie, ta strona jest ok. Tu nie jest nic przestawione w zasadzie na tych dwóch korbowodach. Przestawione są te dwa segmenty. Także moje zadanie będzie polegało na ustawieniu, przestawieniu, zsunięciu, wycentrowaniu I to będzie cała moja robota, której no, podjąłem się, bo, bo, bo nikt nie chciał. <laughs> Dobra, pokażę wam już efekt końcowy, bo za dużo by to było filmowania, za dużo czasu. Nie wiem, czy YouTube połknąłby ten film w ogóle, także do zobaczenia, jak już będzie gotowe. No dobra, mamy wał poustawiany. To jest strona, która nie była ruszana, to jest strona, która była ustawiana. Trójkąt, cztery setki, pięć setek różnicy. Jeszcze raz. Nie, cztery, cztery setki różnicy. Czyli wszystko powiedzmy w normie do pięciu setek, jak jest, to jest wszystko ok. Nie ma się czego czepiać, bo to naprawdę nie jest prosta sprawa, żeby paskudę dostać do zera. Choć jest wykonalne, nie mówię, że nie. Ta strona, która była robiona, w zasadzie jest półtorej setki, zero, różnie to wychodzi. To jest kwestia bicia wału. No, myślę, że zabieg się udał. Pacjent będzie żył. Przechodzimy do biurka. Dokończę film. No i tak sami widzieliście, e, można takie coś ustawić. Nie jest to jakąś wielką tragedią. I jeszcze jednej rzeczy wam nie pokazałem, że szerokość wału się zgadza. To już na koniec najwyżej dorzucę, że wał został zsunięty, że to wszystko działa, że, że powinno działać. W tej chwili muszą tylko przyspawać czop, żeby nie miał tendencji do wyjeżdżania, bo to śmigło, które jest zamontowane na końcu przy jakichś tam chyba dużych obciążeniach, ja tak przypuszczam, że przy dużych obciążeniach powoduje zbyt duże naprężenia na wale i, i niestety potrafi to wszystko zerwać, dlatego takie O M-owe wały, takie, które są poddawane dużym przeciążeniom, są bardzo często już fabrycznie spawane. Myślę, że tutaj niczym nie będzie przeszkadzało, jak zamocują, przymocują ten czop, który jest wadliwy do samego do, do przeciwwagi. Pójdę po wał, pokażę Wam jeszcze, że szerokości się zgadzają. Ta część była zsuwana, ta część była taka, jaka była. Wymiar tu u góry dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt siedem, tymi suwmiarkami to się tak mierzy. Tu jest dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, czyli szerokości tych przeciwwag między sobą są takie same. Te elementy, jak już mówiłem, są stałe. Teraz co więcej, pamiętacie, jak rysowałem te, te na początku te linie? Te linie były tu, z tymi zgodne. W tej chwili wypadły tak, jak przewidziałem, że jest to przestawione. Praktycznie rzecz biorąc ustawiły się w jednej linii. No i z drugiej strony to, co było przestawione, nie wiem, pamiętacie na pewno, to ustawiło się tak, jak przewidziałem, że prawdopodobnie tak to będzie. Jak więc widzieliście, można ustawić, można przestawić, można przesunąć. Jest to wał niełatwy, nieprosty, zajęło mi to dosyć sporo czasu, nie będę Wam mówił ile, bo, bo i po co, ale dosyć dużo, jak na normalne standardy wałów takich zwykłych. Także no, efekt mnie zadowala, jest ok. Myślę, że, że i Wy nie będziecie zbyt mocno narzekali, a właściciel wału będzie zadowolony, że nareszcie będzie mógł odpalić swój samolocik i sobie polatać. Dobra, to chyba tyle na dzisiaj. E, następny filmik postaram się nakręcić jak najszybciej. E, a, jeszcze jedna rzecz, widzicie, patrzcie, na koniec jeszcze Wam powiem, że cały czas oczywiście oferta z filmu o korbowodzie, tym otrzymanym od klienta, od, od e, subskrybenta, jest aktualna jak najbardziej. Jeżeli ktokolwiek będzie miał taki wał tego typu, to proszę dzwonić. Korbowód jest jego, robota gratis. Także zapraszam na następny film. I cóż, do zobaczenia. Cześć!